Ruszamy małopolskim szlakiem oscypkowym. Docieramy do Krzysztofa Łasia i jego stada w Białce Tatrzańskiej.
Dawaj tam, dawaj! Dawaj!
Kierowanie tak pokaźnym stadem owiec i psami pasterskimi nie należy do najłatwiejszych. Trudno też oderwać wzrok od jagniąt.
No to mamy, jak on teraz mamę znajdzie.
On ją znajdzie.
Znajdzie.
Mhm.
To całe pana stado?
Tak, to jest te dziewięćset sztuk. To tak wypasamy i tutaj jest jeden juchas przy nich i całe co z ich pasie, on całe lato. Jest to nasza chluba, że mamy coś takiego jak oscypek i owce, żeby to jeszcze nie zaginęło, żeby to było, że dawno tak się wypasało i żeby to utrzymać tą kulturę dalej, żeby tak było.
Nie mogę się skupić na rozmowie, bo cały czas jestem tutaj zaczepiana, żeby głaskać. Są to psy towarzyszące.
Tak, one, one pracują, tak samo jak i juhasi sześć miesięcy mają tutaj swoją robotę, później mają sześć miesięcy w domu, wypoczywają. Teraz są takie szczupłe, wygonione, bo, no, bo one cały czas nawracają, pomagają temu chłopu tutaj na zaganiać i, i, i paść, i pilnują przed, przed wilkiem.
Właśnie tu zaczynają się początki powstawania oscypka, bo to tutaj owce jedzą pyszną trawę.
Tak. Pierwsze tutaj się pasą i tutaj całe te łąki, wszystko tutaj wypasamy. No i później z tego mają mleko, no, z tej trawy. Czym lepiej się napasą, tym lepiej się podoją. <laughs> Wiadomo sprawa, że jak ktoś poje, no to jest je silniejszy i więcej mleka wydają.
Już głaszczemy się. Do zobaczenia, a teraz idziemy do bacówki.
Dobrze.
W bacówce można się przekonać, jak wygląda tradycyjne wyrabianie serów, choćby redykołki, której nazwa wywodzi się od okresu redykania się, czyli powrotu owiec z hal do domu, kiedy to rozdawano serki bezpłatnie.
Tu jest moja bacówka. Zapraszam do środka.
To tutaj właśnie codziennie pan pracuje przez pół roku.
Tak, w każdy dzień jesteśmy tutaj. Pan Bóg z wami.
Dobry.
Wyrabianie serów to dla niewprawionych rąk prawdziwe wyzwanie. Serowarska lekcja rozpoczęła się od wyrabiania gołki, produkowanej z mleka krowiego.
Pani musi ogniatać z pierwszego, tak jak ten pan tam, no, no, mocno, no nie mocno, żeby nie pękało, nie, nie może pękać.
O, mocno ściskam. Nie tak mocno?
To ładnie do kubki, co by, co by nie pękało. Delikatnie.
Za mocno.
Tak się trzeba obchodzić jak z mężem.
O, trochę mi pęka. Za mocno ściskałam.
No to trzeba pomalutku, pomalutku trzeba. Bardziej tak.
Mhm.
Jak jest nabity, to bardziej go tak, tak trzeba.
O.
Żeby ta zyntyca wyciekała śniegu. A trzeba go delikatnie obrobić, żeby był ładny, gładki.
No teraz jest piękny.
Woda siedemdziesiąt stopni ciepło, kładzie się pierwszą rękę do zimnej wody, później się kładzie do tej ciepłej, no i ogniata się zakłada się mu formę. Tak się ją zapinał. Z dwóch takich części zakłada się tu taką opaską, no i na, nabija się ją z tej i z tej strony się ją ściska, co by odbiło ładnie ten wzorek.
Sery muszą mieć odpowiedni wymiar, żeby się zmieścić do takiej formy.
Żeby się zmieściły do takiej formy, no.
Trudna sztuka.
Ale to jest miarowy taki garczek, kubeczek i, i wychodzi, wtedy jest tak.
A, kubeczek, tak. Trochę pomaga.
Gołka zrobiona i to nie jedna. Czas na oscypka. Ten ser o wrzecionowatym kształcie wytwarzany jest sezonowo od maja do września.
Powiedzmy o samym oscypku właśnie, z czego się składa, jakie to jest mleko, jaki ma kształt.
To jest tak samo mleko owcze, sześćdziesiąt procent mleka owczego, czterdzieści procent krowiego. Kształt taki stożkowy od siedemnastu do dwudziestu jeden centymetrów ma być długości, od siedmiu do dziesięciu centymetrów grubości. No i, i ten, i waga od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu.
Właśnie tak powstaje redykołka, młodsza siostra oscypka. Z czego się składa?
To jest y, mleko owczo-krowie, coś podobnego jak oscypek. Można trochę inną domieszkę zrobić.
A jakie ma kształty? Bo może mieć różne kształty, prawda?
Tak, może mieć różne kształty, bo jak niekiedy zostawało takie tam mniej sera w pucierze, co nie było na taką gałkę czy coś, to się robiło serduszko, no jakiegoś jelenia, kaczkę. Różne takie wzory były, były formy specjalnie wyrzeźbione i robiło się takie, to tak po prostu z tego zwysku, co tam się zwysył tego buncu.
Jak długo przygotowuje się taki ser?
No taki ser gdzieś do półtorej godziny. Pierwsze się trzeba podoić, przecedzić to mleko, podgrzać do tam trzydziestu sześciu stopni. No i później się zaklago pod puszczką i czeka się, za chwilę się zetnie. Jak się już zrobi ten skrzep, pościna się, przecina się, odciąga się serwatkę do kotła, a z buncu się robi oscypek, redykołkę.
Powiedzmy jeszcze o bryndzy podhalańskiej. Jaki to jest ser?
Bryndza jest tak samo, tylko troszkę mniej się grzeje podgrzewo mleko, troszkę chłodniejsze mleko się robi. No i zbiera się normalnie ten bunc, tak jak tutaj odcieka on tam dwa dni w tej szmacie. Później się go wykłada na stół i musi ukisnąć tam cztery pięć dni, zależy jak ciepło, to i do tygodnia, zależy jak tam, jaka jest temperatura na tym. To niekiedy za cztery dni ukiśnie, niekiedy trzeba sześć dni, co by ukisnął dobrze, co by... I później się to miele, bez maszynki się to puszcza, no i doprawia się solą tylko do smaku.
No i tyle.
Oscypek, redykołka i bryndza podhalańska to produkty regionalne z Podhala, mające unijne oznaczenie chroniona nazwa pochodzenia. Z kolei inny przysmak z tego regionu, jagnięcina podhalańska, chronione oznaczenie geograficzne. Na hali spotykamy się z Wojciechem Komperdą, który ma owce rasy cakiel podhalański oraz wywodzące się z tej rasy polskie owce górskie, doskonale przystosowane do warunków środowiskowych panujących na terenie Podhala.
Smaki podhalańskie to nie tylko sery, ale także jagnięcina podhalańska. Jaki jest jej smak?
No, smak jest bardzo dobry, delikatny, mięsko kruche, jak się fajnie przyprawi, palce lizać.
Ma też walory odżywcze.
Tak, każdy może to mięso jeść, od, począwszy od najmłodszego do najstarszego, do seniora. Nie ma za, żadnych przeciwwskazań, nawet mówią, że to jest zdrowe, bo na pewno zdrowe, bo naturalnie chowane na, nie na żadnych paszach, przyspieszaczach, na mleku od matki. A później jak już jest większe, to się pasie i nie ma żadnych tam, jak to się mówi, chemii w nim. Nie przy, żadne przyspieszacze nie są. U nas jagnię ma maksymalnie dwadzieścia pięć trzydzieści kilogramów żywej wagi. Tak, tam sprowadzają z zachodu, czy tam, z, to, no to jagnięta po sześćdziesiąt kilo, po pięćdziesiąt. Wiadomo, że są tuczone specjalnie. Mleka tam nie widzą, tylko same pasze. Jest to mięso inne po prostu, inne. Nasze jagnię jest górskie delikatne bardzo.
Małopolskie przysmaki na długo pozostają w pamięci. W końcu nie bez powodu są naszym narodowym skarbem.